Siemanko, z tej strony PATROLIX, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest...
Frytek, siemanko.
Dzisiaj my mamy taką akcję, ale jeszcze wam jej nie powiem, dlatego nieważne.
Znaczy my nie wiemy, ale wiemy, że dzisiaj, jak jest dzisiaj y, środa, no to wiadomo, że będzie ogromnie dużo akcji. Więc no.
No, ale dobra, widzowie.
Ja już przyjechałem, byłem zaparkować.
Tylko gdzie ty chcesz spać, bo, bo to jest, bo ci ja powiem, jest taki brzydki, no, czerwony i żółty, nie może być. Jest zielony i różowy, jest czerwony i niebieski. Śpisz na zielonym czy na niebieskim?
Zielonym.
Ale to wiesz, że nie możesz w jednym pokoju ze mną spać, a w ogóle, ty, w ogóle ten pokój to jest tak dziwny, tu, tak niefajnie tu ułożony. Więc może już będziesz spał na tym na niebieskim, co?
Nie wiem. On jest czemu nie ma? Dobra, śpiewa niebieskim.
Zobacz tutaj łóżka, jak one są tu. Tu, tu będziesz się stopami się z kimś spotykał.
Ej, dzisiaj widzowie jakby co mamy ślub, bo musimy, kolega nasz się żeni, my musimy tam jechać i jakby my jesteśmy, my jedziemy, więc no.
Lub. Lub.
Dobra.
Dobra. To co?
No to czekamy na akcję.
E, a czemu ty masz nie taką samą mamę?
No i akcja.
No co zaś?
Dobra, nie akcja.
Co?
Musimy jechać strażami na lotnisko i musimy tam jakby popilnować, bo straży na lotnisku nie ma, czy się nic nie pali.
Dobra, no to my tam nie idziemy e, razem czy jedną? Może jedną, co?
Dobra, to wsiadaj.
Tu jestem? Tak. A do drugiej? Nie, na lotnisko.
Nie, na lotnisko.
A dobrze, map i lotnisko. Gdzie to jest? Airport. Dobrze, to teraz na prawo. Ja cię będę kierował.
Ja wiem.
Prawo. Ale zawsze po lewo.
Ten krawężnik.
No. Prawo. Maczek. Maczek.
Ej, my mogli chyba szybciej jechać. Bo już jest wezwanie, coś, jakaś awaria jest z samolotu, będzie awaryjne lądowanie, więc
Maczek! Czemu jedziesz po tym pasie, kurde?
obojętnie.
A teraz może jedziesz po prawo. Albo po środku jedź. Airport.
Dobra, jedziesz? Jedziesz, Frytek!
Zajada. Tylko tyłuja teraz.
Widzowie, tylko ja wam troszkę podgłośnię, żeby też to coś słyszeliście. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że mnie jest lepiej słuchać niż to coś. Ale no, może jeszcze trochę to ściszę. O, kurde, co to było? Dobra, jedziemy. Tylko szkoda, że to idzie na prędkości tak jak na Brookhaven, prawda?
No, a to będzie fajnie było.
Albo choć w takich, wiesz, pojazdach.
Doszło do awarii samolotu numer dziesięć.
Mm. Spawn. Zaraz jeszcze śpi, szpital. Ej, patrz. A nie. A czemu są tylko dwie stra... A czemu są dwie straże? A wszystko jest jedno. Szpital jeden, policja jedna. Czemu?
Dobra, tu jest w tym samolocie awaria.
Filipu.
Znaczy nie, kurde. Yy, awaryjne lądowanie zaraz będzie.
Aha.
Więc ja tyłuję, on będzie tu lądował, na tym pasie. Dobra, to my tam podjedziemy.
O kurde, czemu jesteś w miejscu? O, teraz. Miał jakiegoś laga.
Dobra, ląduję. Właź do wozu.
Dobra.
Ląduję!
Ląduję? Nie widzę.
Dobra, wylądował. Jedziemy szybko tam, bo on się tam zatrzymał.
Gdzie? Czym to jest katapulta? Ja nic nie widziałem, szczerze mówiąc.
No kurde, żartuję, ale no, niby tam jest.
Aha. Kurde, tu kurde, widzowie.
Dobra, wyłaź, gaś.
Co?
Gaś już.
Ale co?
Nie wiem. Tutaj niby samolot stoi. Gasimy koła, bo się zapaliły.
A to nie ma tego czegoś jak na, na Brookhaven, że na przykład, wiesz, to jest jakaś animacja tej gaśni gaśnicy.
To nie w ogóle samolotami nie można latać.
A na Brookhaven myślisz, że co? Idzie?
Dobra.
Dobra. No to idziemy do... I no to jakby... Co mamy tu robić? Przyjechały straże z lotniska, już przyjechały. My tu idą musieli jechać na chwilę, a że ta awaria była, to wszystkie nagle przyjechały szybko, więc my to jedziemy do remizy.
No. A dawaj, no do dwójki, bo my teraz nie mamy co robić.
I... Nie, bo za cztery godziny ten ślub jest, my musimy do naszej jechać i tam coś... I musimy, nie wiem, czekać na...
Eee, this poster ba, testa barba.
Dobra, ja już jadę.
Dobra, widzowie, jedziemy, jedziemy. Bez sygnałów. Bez sygnałów. Pan, pan, panu Frytek w ogóle nie trzyma kierownicy, a jakoś jedzie. Bo sobie tak siedzi w, w najlepsze. I nic nie robi. Tak samo jak ja, ale ja nie muszę. On już musi. A tak sobie tu głowę, tu i jedzie. Jedziesz, jedziesz, baranie!
Jadę.
Nie po tym pasie, nie, sorry, po tym pasie. Tam miałem kamerę obróconą, to co innego.
Yy, mapę se muszę.
Przez górkę. Gdzie ja ci będę, wiesz, dyktował? Gdzie, co, gdzie? Tutaj jedzie.
Ja już mam, ja już se załączyłem mapa.
A niech będzie. Dobra. Tu. Fajnie, prosto. Teraz tu objedź. Dobra. Dobra. I jest maczek. Ej, a zatrzymasz się w maczku?
Nie wiem, mamy przerwę.
No dobra, no to wjedź tu do maczka, wjedź. Ale gdzie? Przecież, przecież tam jest dojazd. No, ty mogłeś tam dojechać, ty już tu od nowa. Dobra, no to chodź może... Dobra, no to może do, do wiesz, wiesz, do, do McDrive'a, co czy gdzie?
Nie wiem.
Dobra, wjeżdżaj do McDrive'a.
Nie. Ja się tam nie zmieszczę.
Zmieścisz? Nie no, zmieścisz się.
Nie, tam jest taki zakręt. Idziemy normalnie.
Dobra.
Kurde. Nie no.
Dobra, już idę. Sobie zamówię Grimm Shake'a, nie no. A, to już nie jest ekstra.
Dzień dobry.
Dobra. Po prostu my jesteśmy strażą, to ja sobie tutaj zajmuję parę parkingów i tyle.
No, <laughs> proste. Tu, dzień dobry. Czy jest tak fajne jak w Brookhaven? Nie. Co tutaj jest? Widzę, ja nic nie gra w podwórku. O, fajne. Co? To, to, tu coś jeszcze jest. A to jest ten drive. Dobra, nieważne. Dobra, idę do W C. Tu się nie da wchodzić nawet do W C. A co jest w W C? W W C jest puste, nic nie ma. Wiesz?
Tak.
Ja się już czasem wleciałem. Ale mogło być tak, jakby nowy w Brookhaven.
Jestem naszych
Dobra, tutaj się zajmuję.
Patryk! PATROLIX, czekaj, bo się głodny zrobiłem, idę coś szybko zjeść.
No. Idę.
Ja ci sobie tu przyniosę pod kompa, czekaj.
Ach, witam. Dobra, tu, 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 dobra, nieważne. Pod kompas coś przyniesie. Dobra, ja już sobie tu podjadę. Tak, sobie. Dobra, tu. Tak. Tak, tu już, tak. Tak. Tak, tak, widzowie, tak. Teraz tylko, żeby tam nie uciekła. Dobra, nie ucieka. To mamy <laughs> straż. Ja idę do środka, jakby nikt nie widział. Dobra.
Idziemy.
Dobra. Właśnie. Już ja tu ci zaparkowałem fajnie. Widziałeś?
No fajnie. Jem szokobonsa.
O, czemu mi nie dasz? Taki z ciebie kolega.
Jak mam ci dać?
Ale zostaw. Ja, ja do ciebie przyjadę, ty mi dasz.
Dobra. Znaczy, szokobonsów już nie ma.
Ty dziadzie jeden. Dobra.
No i to się znajdzie. Szokobonsy ja w tej chwili pożeram.
No ale ty może jednego zostawisz.
Nie.
A taki z ciebie kolega. Widzicie, widzowie.
Dobra, szykujemy się na ten...
Tylko nie do jedynki, to jest moja.
Na ten... Dobra, szykujemy się na ten ślub.
O nie, chyba on jest tak rano lub coś. Co?
No tak, no rano, ale musimy powoli tu szykować się.
Dobra. No ej, patrz, no bo, bo ten ślub to chyba no, tam gdzieś będzie dalej, to może do no do dwójki zaraz pojedziemy, czy, czy jak?
My w ogóle, my w ogóle w Domeksach jedziemy. No tak, najpierw, najpierw do dwójki, bo tam koledzy są od tego, co się żeni.
Dobra.
Znaczy on tam w ogóle ma remizę, tylko kiedyś u nas pracował, dlatego my ten. Tam jedziemy najpierw do niego i tam jest młoda para.
Ale tamta druga, no to ona też jest nasza.
No i ja biorę młodą parą do siebie, a ty jedziesz e, z tymi wszystkimi tymi.
Nie, nie, no bo strasznie...
A ja...
Ała, ja się ugryzłem. E, nie, bo strasznie dużo miejsca. To jedno pojedziemy. O nie, no.
Dobra, dobra, to moją weźmiemy i... E, a ten... E, i potem od razu na sygnałach do kościoła, żeby to jakoś było.
Niech będzie, no.
Na sygnałkach trzeba pojechać.
To czy jest nawigacja map? E, to jest nawet shop, ty! Ej, bo jest shop i shop dwa. Są dwa sklepy, wiesz?
No.
Klub i to jest bank.
Dobra, my się widzimy, widzowie.
Ej, patrz, bo jest kościół jeden, kościół dwa. No jedziemy, jedziemy do jedynki czy do dwójki? Ja bym pojechałbym do dwójki, bez chyba... Bli- nie, do jedynki, dlatego że tam jest, wiesz, to bardziej tego. Wiesz, o co chodzi.
No tak.
No, bo tamta dwójka to nam będzie bliżej zaś, ale zaś, wiesz, będzie tam gorzej.
Dwójka będzie dalej.
Bliżej, bo my tam jedziemy z dwójki przecież.
No tak, ale robimy to w jedynce.
Dobra, tak, tak, wiem. Dobra, tu idę na dół. Poruszę. Ej, czemu ja lewituję?
Dobra, my się widzimy, jak będziemy jechali już na ślub.
Dobra. Dobra, więc... Elo, cześć, nara, pa!
Nie!
Do następnego odcinka. Widzowie, <laughs> oczywiście żartowałem. No. Co, Frytek?
Jedziemy już.
Już? To szybko.
No, nie, może nie jakoś szybko, ale jedziemy.
Ale nie poruszę, bo to jest na akcję. Po schodach.
Nie, my możemy po róże zjechać, ale nie musimy.
Wiem. Strasznie przebieramy? Kask zakładamy? Nie, bo to co to będzie?
To ja nie.
Ja nie, bo to nam włosy też psuje. Do tej gry tam muszę być łysy, żeby ten kask. Ale tak, tak umiem to zrobić, tylko że czy to jest takie coś jak awatar, tak jak w Brookhaven, czy nie?
Nie.
Dobra, no.
Dobra, wsiadaj.
Do twojej. Rejestracja. Ej, to jest, to jest normalna rejestracja. Czekaj. My do przodu, oni tam do tyłu. Czekaj, tylko gdzie jestem? Koło ciebie, dobra, z przodu.
Oni potem do tyłu, jeszcze ich tu nie ma, my musimy tam do straży po niej jechać.
No do dwójki, tak? Do dwójki.
No, ja już mapę sobie załączyłem.
Ja też. Ona jest troszkę daleko, widzowie, ale Frytek tam dojedzie. No to jest rano, my już wiesz, no już jest tak, ale wiesz, zanim, zanim my tam dojedziemy.
Bo ten ślub jest jakby na wieczór, miał być rano, ale
Dobra, nieważne. Eee, Frytek, a ta straż dwójka, to ona też jest nasza?
e, była, ale teraz e, ją sprzedali i tam jest inna sala.
Nie! To jest nasza, nie, nie. Sobie my jej nie sprzedali.
Znaczy to jest, nie, to jest jakby, e, my, my jest, to jest jedna ten, ale my jakby jesteśmy e, w podwórku, oni są w tym drugim mieście, ale jest jak,
Ale jest nasza. Bo kiedy nie będzie nasza, to się takie coś stało jak teraz.
a posesja to jest nasza już.
I cała straż.
No, znaczy posesja tam ten.
I cała straż.
Gdzie jesteś?
A ja wam... Jestem w twojej straży, ej. Twojej straży nie ma. A
No wiem, bo ja sobie nową zrobiłem.
czemu tak daleko? Ej, bo mi się coś chyba mi się, się... Bo chyba mi się coś zbagowało. Czekajcie, widzowie, no widzimy, widzimy się za sekundę. Dobra, widzowie. Już tu my przyjechali.
Młoda, młoda para już wsiadła i my chyba też.
I co? No, już jest taki noc, wieczór.
Jedziemy już, bo tu były tak... No, jedziemy do podwórka, do kościoła.
No, a do takiego, a, a może do takiego bardziej, bardziej, wiesz, uroczystego, co?
Wsiadamy, młoda para już tam siedzi. Co uroczystego?
No wiesz, tego kościoła taki, patrz, no bo, no bo dwójka to jest taki, taki, wiesz, taki... Ej, a co jakby na cmentarz?
Nie, do, do podwórka. Nie, do podwórko. Tam mamy e, kościół już ten zamówiony jakby.
Wiem.
Tam mamy. Tam jest te wesele.
Też chyba kościół.
Dobra, no to załączamy sygnały, bo to takie weselne.
A teraz ci każdy będzie z drogi zjechał.
No wiem, bo tu jedzie młoda para.
Ej, bo nie wiem, co to jest kościół. Te cchruch? Czy cruch to jest? Czy to jest po prostu co innego?
Tak.
No, to, no jedźmy do tego cruch. Jeden. No nie wiem. Bo, bo to mam te podwórko po polsku, ale wiesz, cię widzowie. <coughs> Map. Trade. Jedziesz, jedziesz. Jedź. Jedź.
Teraz tu na prawo.
Wiem, mam mapę.
Nie wiem, czy my nie jedziemy do Big Bena. <laughs> Wi-Fi sześć. Tutaj jest kościół. Kurde, a my tu nawigację jeszcze chcemy. Jak jakby pamiętamy, gdzie jest kościół. Jacy z nas młodzi. Prawda?
No.
No.
Żeby to tak jakoś wyglądało, to tak przejedziemy, pojedziemy tu, nawrócimy i zaś przejedziemy.
Kurde, coś. To jest, to jest tekstura.
Czekajcie, e, te, tu się nic nie wydarzyło, tu tak nie miało być, tu się nic nie wydarzyło, widzowie, my tu normalnie.
No właśnie, tu się nic, tu się nic, ani nic, tu się normalnie. Tu teraz Frytek się nawraca, no jakby nigdy nic, no. Co się miało stać? Nie wiem. Jak do tego doszło? Nie wiem. Bo, bo nic nie doszło.
Jak do tego doszło, nie wiem. No jak do tego, do tego też nie wiem, jak widzowie doszło.
A. Ej, ale teraz możesz wytyłować, bo do tyłu będziesz miał. Dobra, widzowie, nic nie było, znowu mi się zbagowało coś przez Frytka. Czekajcie, widzowie, widzimy się za sekundę. Dobra, widzowie, to już Frytek tu podjeżdża, ja już tu wcześniej wysiadłem, jedzie? Jedzie? Jedzie i jedzie. Tu ładnie. Drzwi zastawił. Dobra, widzowie, to oni tu wejdą, a my się, my się żegnamy i przedszkole witamy. Co to jest za ziom? Za chmur chyba.
Dobra, to my chyba kończymy ten film i nagrywamy następny i on, następny film będzie od tej sceny właśnie.
No. No, więc elo, cześć, nara, pa.
Cześć. Nara. Pa!